Hadouken!
Witajcie w następnej degustacji. Tym razem piwo z walijskiego browaru Tiny Rebel i się nazywa Hadouken. Jak ktoś grał <clears throat> w Street Fightera, wie, o co chodzi. Ten ruch z puszczaniem tych lodowych czy ognistych kul, <clears throat> prawda? O taki, wiecie, finishing move. Eee, często, nie zawsze. Jest to Amplified I P A, sześć przecinek dwa procent alkoholu. E, ale znalazłem coś nowego. E, Hadouken, tylko z, ze znakiem wykrzyknienia na końcu. Jest to zespół, e, angielski. E, i grają, e, dance punka. Puściłem sobie parę piosenek. No, da się słuchać, da się słuchać. E, no pewnie nie dla każdego, ale da się słuchać. No. I w składzie jest mm, woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele i drożdże. Chmiele to Simcoe i Idaho siedem. Oczywiście mają historyjkę o tym, nie jest ona na, na puszce, no właśnie o tym, y, Street Fighterze i, e, kończącym ruchu, ale no jakoś nie było jej na, na stronie, nie wiem czemu. E, przejdźmy do piwa. Przejdźmy do piwa. Jak widzicie, taki, e, soczek pomarańczowy, e, lub grejpfrutowy. O, to był ładnie, e, ładnie kolor by oddało. Grejpfrutowy sok. E, mętne. E, brak piany. Znaczy piana się otworzy przy nalewaniu, ale od razu są średnie i duże pęcherze i bardzo, bardzo szybko opada. Aromat no niezbyt zdecydowany. E, no myślałem, że właśnie będzie to takie piwo, które idzie po bandzie, nie? A wykończy konkurencję. A, no, sugerując się nazwą oczywiście. Trochę słodowości, trochę takiej, wiecie, sałatki owocowej, trochę cytrusów. Okej, no ale mogło być to wyraźniejsze, ciekawsze, soczystsze.
I w smaku jest podobnie. Ono jest bardzo delikatne. Takie e, praktycznie aksamitne. E, troszkę jest takich, wiecie, e, uszczypnięć od e, gazu, ale niedużo. E, czuć bardzo tą słodowość, tę ziarnistość pszenicy. E, czuć wpływy owsa. Jest fajnie. No i jest owocowość. Zdecydowanie jest owocowość, z tym, że ona też jest taka przytłumiona jak, jak w aromacie. E, nie ma takiej zdecydowanej soczystości. Jest sałatka owocowa, ciężko określić, jakie to są smaki. Trochę cytrusów. A, a. E, lepiej jest z goryczką, ona jest niewielka, ale da się wyczuć grejpfruta. Może trochę sosny. E, I później, jak sobie trochę poczekacie, jest pewna pikantność, rozgrzewanie w przełyku od alkoholu, ale tak to smaku alkoholu nie czuć. Bardzo fajnie się to pije, delikatnie. E, czujecie, że pijecie troszkę mocniejsze piwo, ale nie żeby to było powyżej sześciu. No nie jest to piwo, które, że tak powiem, e, no zerwałoby wam buty z nóg. Nie. Ono jest fajne, ale bez przesady. Także nie wiem, czym się kierowali wybo- przy wyborze nazwy, bo według mnie nie zasługuje ono na e, taką dobitną, dobitną nazwę. No ale się może mylę. Na pewno może e, przeczołgać człowieka, jak za dużo wypijecie. E, no ale kto sobie robi sesję z takimi ponad sześcioprocentowymi piwami? No od czasu do czasu można, no ale... No chyba że <clears throat> jak wypijecie za dużo, to będziecie mieli takiego kaca, taki ból głowy, że rzeczywiście tak jakbyście zostali znokautowani. No nic, jeżeli mieliście szansę pić to piwo, oczywiście napiszcie mi w komentarzu, co o nim myślicie. Jak dla mnie, no z pewną taką dozą nieśmiałości mogę powiedzieć, że no nie spełnia warunków, ale jest pijalne.
E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.